Ponad pięć tysięcy złotych udało się zebrać podczas kwesty na chrzanowskim cmentarzu pierwszego listopada. Dzięki temu jeszcze w tym roku ruszy renowacja pierwszego pomnika.
Złotóweczka do złotóweczki robi piąteczkę. Piąteczka do piąteczki robi dziesiąteczkę. A później coś zrobimy z tego. A co zrobimy, to zobaczymy. Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, dziękuję. Ślicznie dziękuję i życzę miłego dnia.
Pierwszego listopada na chrzanowskim cmentarzu chrzanowskie wipy debiutowały w roli kwestujących. Cel był szczytny – zbiórka pieniędzy na odnowienie starych pomników. Już przed południem można było spotkać z puszką w ręku Ryszarda Kosowskiego. Burmistrz bez chwili wahania dał się wyciągnąć za biurka, bo, jak podkreślał, ta akcja jest tego warta.
Robiłem wszystko tutaj razem z panem Antonim, żeby jak najwięcej uzbierać, ale to przecież nie chodzi o sam efekt. Oczywiście to jest ważny efekt finansowy, ale ważne jest to, że ludzie wsparli tą akcję.
Wątpliwości nie mieli również wrzucający pieniądze do puszek. Także ci, którzy obecnie nie mieszkają już w Chrzanowie i miejscowy cmentarz odwiedzają tylko raz do roku.
Spaceruję po cmentarzu chrzanowskim, nie, nie przebywam w Chrzanowie.
Dziękuję bardzo. Mhm.
I widzę, jak niektóre pomniki są bardzo zaniedbane.
Gdy burmistrz zachęcał do wrzucania złotóweczek i piąteczek przy bramie głównej cmentarza, w drugiej części nekropolii z puszką w ręku kwestowali starosta Adam Potocki i dyrektor pierwszego L O Bożena Bierca. Oboje po raz pierwszy. Pani dyrektor, pani debiutuje w roli kwestującej?
Tak, po raz, w ogóle po raz pierwszy kwestuję.
Jak się pani czuje?
Dobrze jest.
Ja też pierwszy raz kwestuję, e, natomiast mógłbym być, no cieszę się, że jest ofiarność i cieszę się, że jest taka piękna inicjatywa.
W zbieraniu datków czynnie uczestniczył też były burmistrz Aleksander Grzybowski, a także zastępca burmistrza Robert Maciaszek oraz Grażyna Kaim, redaktor naczelna tygodnika Przełom, który wraz z parafią Świętego Mikołaja zorganizował kwestę. Osoby publiczne skutecznie wsparli w kwestowaniu harcerze z ósmej Pożarniczej Drużyny Harcerskiej Widmo oraz wolontariusze P C K. Jak się okazuje, chrzanowianie byli dość hojni, ale głównie ci starsi. Czy ludzie są hojni?
No w miarę, ale najhojniejsi są właśnie ci, którzy mają teoretycznie najmniej, bo dużo starszych osób wrzuca pieniądze do tych puszek.
Więcej osób starszych takich właśnie. Chyba że babcia każe, prawda, pięciolatkowi da to, <laughs> żeby wrzucił.
W sumie udało się zebrać pięć tysięcy trzysta dwadzieścia dziewięć złotych.
W tym roku zebraliśmy ponad pięć tysięcy trzysta złotych. Było to dwa tysiące więcej niż w roku ubiegłym.
Dzięki kweście parafia jeszcze w tym roku rozpocznie renowację pierwszego pomnika.
Planowaliśmy już wcześniej odnowić jeden z nagrobków, z, z, jeden ze starszych z figurą Matki Bożej, wykonany z kamienia. Rzeczywiście wyróżnia się wartościami też artystycznymi, dlatego chcemy go przywrócić do dawnej świetności. Niestety jednoroczna kwesta nie wystarczy, bo koszt takiej renowacji to jest przynajmniej dziesięć tysięcy złotych.
Czyli przydałoby się, żeby w przyszłym roku również taki wynik był.
No, byłoby bardzo dobrze, gdyby jeszcze za rok taka kwesta była i gdybyśmy uzyskali takie środki. Natomiast prawdopodobnie już w tym roku zaczniemy pracę, tak żeby można było już pokazać, że coś udało nam się wykonać.
Dodajmy, że w tym roku organizatorom kwesty sprzyjała też wyjątkowo, jak na listopad, ciepła i słoneczna aura.
Miłego dnia. Naprawdę, takiego fajnego, udanego.